A cześć, witajcie moi kochani w nowym odcinku na moim kanale. W dniu dzisiejszym rozładowałem towar rano koło Frankfurtu. Doładowałem jeszcze jeden towar, jadę aktualnie do Danii, do Kopenhagi, ale po drodze jeszcze mamy odprawę celną koło granicy duńsko-niemiecką. Tam odprawa jest robiona 24 na godzinę, to nie powinno mieć żadnego większego problemu. Zrobimy odprawę i po prostu jedziemy dalej na most, więc do usłyszenia potem i do zobaczenia.
Cześć, witajcie na raporcie sytuacyjnym. Jestem w drodze, tak prawdę mówiąc, dopiero na odprawę celną przy granicy duńsko-niemieckiej lub niemiecko-duńskiej granicy. Mam tam numer zgłoszenia, mam podać ten numer zgłoszenia i zakończyć odprawę celną. Potem jadę przez most płatny aż do Kopenhagi. Chwilowo nic Wam tak naprawdę się nie odzywałem, tylko macie takie krótkie momenty włączone jakieś, na pewno moment ze samego Hamburga, ponieważ prawdę mówiąc nic ciekawego się nie działo po drodze. Jedynie to, co się działo, no to był korek około 10-15 minut, gdzie straciłem w trakcie jakby tej jazdy, odsmażyłem sobie, podgrzałem, a nie podsmażyłem naleśniki, które wczoraj robiłem. Za to w dniu jutrzejszym będzie trzeba coś gotować znowu. To samo z niedzieli na poniedziałek. Też coś by pasowało ugotować. Chwilowo nie wiem, co będę gotował w dniu jutrzejszym. Na pewno jutro trzeba to rozładować, pierwszy rozładunek, jak i drugi. Potem należałoby się załadować już coś na weekend, na poniedziałek. Zobaczymy, co z tej Danii tak naprawdę będziemy mogli wyjechać stąd, z czym. Ogólnie chwilowo żadnego planowania większego lub mniejszego nie ma. Chwilowo po prostu jadę, mam 55 km do miejsca odprawy, około 40 minut jazdy. Potem postaram się nadgonić z tym materiałem dla Was już po stronie właśnie duńskiej, po tej odprawie. Może w trakcie odprawy coś Wam poopowiadam. Na pewno coś ciekawego się może w dniu dzisiejszym pokazać, więc myślę, że do usłyszenia i do zobaczenia. Będę miał na pewno w którymś odcinku kilka pytań do Was, co będziecie myśleć nad zakupem nowych rozwiązań, jeżeli chodzi o jakość filmu i o rodzaj nagrywek. Chwilowo odcinki są nagrywane jeszcze w stary typ.
W stary typ, jakby powiedzieć, bez upodobań osób, które by chcieli oglądać więcej drogi, więcej widoków, ale to się zmieni już, prawdę mówiąc, od następnego odcinka. Będzie mniej mojej twarzy, będzie więcej widoków. Tam, gdzie nie będę mówił, tak, tam będzie jak do tej pory po prostu wrzucone jakieś dźwięki, jakieś melodie lub jakieś piosenki i to się po prostu w żaden sposób jeszcze nie zmieni. Ale to dopiero od następnego odcinka, znaczy od mojego następnego odcinka, którego będę składał, ponieważ ta Dania nie wiem, kiedy dla Was wyjdzie. Ze samej podróży z Wielkiej Brytanii tutaj zostały nagrane dwa odcinki. Nie wiem, w jakiej kolejności do Was to wrzucam, ponieważ na dysku zewnętrznym mam kilkanaście już filmów do zmontowania i do wrzucenia Wam, a nie jestem w stanie obrobić ich wszystkich w ciągu na przykład 2 dni i wrzucić Wam to, o, macie i tak dalej, tak? I zrobić to pod rząd. Raczej niektóre z tych filmów, które tam są, pozostaną aż do grudnia. W grudniu postaram się zrobić taki miesiąc serii, że po prostu nowe odcinki będą zawsze w sobotę, a zaś o to, co zostanie, na przykład będą jeszcze 2 dodatkowe dni na tygodniu, żeby tak przez cały grudzień te filmy były tak średnio co drugi dzień, żeby na kanale były. Myślę, że jest to do zrealizowania, ale jak wyjdzie, no to jeszcze oczywiście nie wiadomo. Myślę, że w grudniu się pojawią o te starsze filmy, żeby po prostu wyczyścić już ten dysk zewnętrzny z tych filmów. Dlatego aż do grudnia te starsze materiały zostaną sumowane, zostaną po prostu wrzucane, czy to będą jeden odcinek dziennie, czy to będą na przykład 2-3 odcinki dziennie. Takie odcinki także będą wrzucane dosyć regularnie, ale to dopiero oczywiście, jak mówię, w grudniu, bo chwilowo montuję do Was te materiały, które myślę, że najbardziej zachęcają do tego oglądania, a zaś tamte materiały to będą takie, wiecie, takie dodatkowa frajda dla Was, ale także frajda dla mnie, ponieważ ktoś je będzie oglądał, będą po prostu wpadać w wyświetlenia na platformie YouTube, więc jak i wy, jak i my, jak i wy, jak i ja będziemy zadowoleni z tego powodu, więc zapraszam, nie majacząc, na zobaczenie, jak wygląda droga w stronę Danii, od Hamburgu w stronę granicy duńskiej. Jak sami Droga się wcale jakoś bardzo nie różni od innych dróg. Prawdę mówiąc, jest tutaj może troszkę więcej zieleni, troszkę więcej takich parkingów dostępnych dla ruchu ciężarowego, ale to także nie ma jakby szału. Autostrada w Niemczech jak autostrada, mnóstwo remontów, mnóstwo dróg w przebudowie. Czasami gdzieniegdzie pojawiają się jakieś Tajlandie, a tak ludzie migną sobie, ludzie migną sobie na wakacje, na wypoczynek do Danii i tak samo z powrotem. A gdzieniegdzie już ciężarówki naprawdę. Ciężarówki o tej porze, jest godzina 17:56, albo część już stanęła i stoi, albo druga część po prostu jeszcze jedzie, bo ma czas pracy, albo już jadą z parkingu na parking, szukają po prostu lepszego miejsca, gdzie się przytulić i podjeść gdzieś do śniadania. A są tacy jak my, jeździarze, którzy po prostu w pięć jadą dalej się odprawić. Na całe szczęście, że miejsce odpraw tak naprawdę jest czynne 24 na dobę, no to jest szansa na bardzo fajna, na bardzo szybką odprawę. Choć myślę, że z tą szybkością odpraw w wielu krajach jest to różnie, więc nie nastawiam się, że to może być dosyć szybkie, dosyć jakoś kosmiczne. Raczej koło godzinki dwóch jesteśmy na miejscu, a co dalej będzie, to zobaczycie sami w materiale. I tyle. I tyle.
Cześć, witajcie moi kochani, to już praktycznie na samo pożegnanie. Już praktycznie jedziemy w stronę Kopenhagi, w stronę pierwszego rozładunku. Będziemy przejeżdżać przez jeden z najsłynniejszych chyba mostów, który wiedzie po jednej i po drugiej stronie po Morzu Bałtyckim. Zapraszam Was do tego krótkiego, ale zarazem uroczego filmu.
I widzicie już po prawej stronie fruwające mewy, ale także przede wszystkim już morze po prawej stronie. O dziwo dużego wiatru nie ma, taki sam podobny most jest w stronę Szwecji, w stronę Malmo. Z jednej strony mamy morze, z drugiej strony mamy morze, czyli faktycznie mówiąc nie mamy innej możliwości dotarcia niż tędy albo promem, albo właśnie przez ten most. Most jest płatny tylko online. Pomimo że jest godzina 22:14, widzicie, jaka jest aura, jak jest jasno. Jest to przede wszystkim przepiękne widoki, które można spotkać w Danii, w Norwegii, ale także i w Szwecji. Jesteśmy już po raz pierwszy ja jestem, nie wiem jak wy, na terytorium Danii. W ogóle przejeżdżam w stronę Kopenhagi pierwszy raz. Naprawdę z tej wyprawy jestem bardzo ucieszony. Pomimo że były jakieś tam doładunki, były jakieś mniejsze, większe komplikacje, ale naprawdę widok robi wrażenie. Jest to coś po prostu bardzo, bardzo pięknego.